Bylinom polecanym na słońce i suszę ocieplenie klimatu jest niestraszne. Większość z nich jest łatwa w uprawie, dobrze zimuje w gruncie i wspaniale kwitnie przez większą część sezonu wegetacyjnego. Przedstawiamy najciekawsze byliny na słońce i suszę, które doskonale sprawdzą się w każdym nasłonecznionym ogrodzie. Te wieloletnie kwiaty lubiące słońce to prawdziwi twardziele. Bylica Stellera. Bylica Stellera dorasta do siedemdziesięciu centymetrów wysokości, a jej pokładające się pędy porośnięte są przez powcinane liście pokryte białym filcem. Ta ozdobna z liści bylina zakwita latem niepozornymi, koszyczkowatymi kwiatostanami w kolorze żółtym. Bylica Stellera jest mało wymagająca i wysoce mrozoodporna. Doskonale rozwija się na suchej, kamienistej i przepuszczalnej glebie. Toleruje słone, nadmorskie powietrze i stanowiska pełne słońca. Z tego względu często uprawiana jest w ogrodach śródziemnomorskich. Dzięki silnym kłączom bylica Stellera wykorzystywana jest jako roślina obwódkowa i okrywowa. Czyściec wełnisty. Czyściec wełnisty to bylina idealna na słońce i suszę. Ma zimozielone, grube i miękkie liście pokryte srebrzystym kutnerem. Pokładające się pędy czyśćca dorastają do sześćdziesięciu centymetrów wysokości i z czasem tworzą gęsty dywan. Latem na szczytach wzniesionych pędów pojawiają się drobne, różowe lub purpurowe kwiaty zebrane w kłosy. Ta zimozielona bylina jest mrozoodporna i łatwa w uprawie. Dobrze rośnie na lekkich, przepuszczalnych i suchych glebach oraz w pełnym słońcu. Gatunek ten jest wykorzystywany do zadarniania i tworzenia obwódek. Dziewięć sił bezłodygowy. Dziewięć sił bezłodygowy to krótkowieczna, kępiasta bylina o oryginalnym wyglądzie. Jest niska i tworzy szeroko rozpostartą rozetę dużych, powcinanych i szaro owłosionych liści. W sierpniu i wrześniu rozwijają się duże, koszyczkowate kwiaty dziewięć sił. Mają brązowy środek otoczony srebrzysto-białymi płatkami. Dziewięć sił bezłodygowy jest odporny na suszę i mróz. Bylina ta dobrze rośnie w pełnym słońcu, na kamienistej, ubogiej i suchej glebie. Gatunek ten sadzi się w ogrodach skalnych i na rabatach żwirowych. Gipsówka wiechowata. Gipsówka wiechowata, zwana też łyżcem, rośnie w naturze na Kaukazie, Syberii oraz na południu Europy. Wzniesione, delikatne łodygi gipsówki są gęsto rozgałęzione i tworzą duże kępy. Lancetowate liście są ostro zakończone. Drobne kwiaty łyżca, zebrane w duże, luźne wiechy, utrzymują się od czerwca aż do sierpnia. Ta bylina dobra na słońce i suszę nie ma dużych wymagań i do prawidłowego rozwoju potrzebuje tylko jasnego stanowiska oraz lekkiej, przepuszczalnej gleby. Gipsówka jest uprawiana w ogrodach angielskich i naturalistycznych. Rośliny sadzi się w grupach, na rabatach, trawnikach i klombach. Delikatne pędy gipsówki są chętnie wykorzystywane przez florystów.
Goździk pierzasty. Goździk pierzasty to bylina dorastająca do trzydziestu centymetrów wysokości. Płożące się pędy goździka tworzą gęste poduszki w kolorze niebiesko-zielonym. Latem bylina obsypuje się pachnącymi drobnymi kwiatami o głęboko powcinanych płatkach. Jest to bylina polecana na słońce, doskonale radząca sobie na przepuszczalnej, lekkiej glebie o odczynie zbliżonym do obojętnego. Roślina jest odporna na suszę oraz mróz. Goździk pierzasty doskonale prezentuje się w ogrodach naturalistycznych i skalnych. Polecany jest do zadarniania skarp i murków, może być także elementem bylinowych rabat. Goździczek skalnicowy. Goździczek skalnicowy to niewysoka, zimozielona bylina dorastająca do piętnastu centymetrów wysokości. Szybko się rozrasta, tworząc luźną darń. Liście goździczka są drobne i wąskie, a pojawiające się latem kwiaty delikatne i drobne. Zebrane w luźne wiechy kwiaty utrzymują się długo, bo aż do września. Mrozoodporny goździczek dobrze rośnie na suchych stanowiskach z glebą piaszczystą i przepuszczalną. Jest także odporny na choroby i szkodniki. Goździczek skalnicowy jest doskonałą rośliną na skalniaki, do obsadzania murków oraz zadarniania suchych i słonecznych skarp. Głowienka wielkokwiatowa. Głowienka wielkokwiatowa to niewysoka bylina występująca w Europie i Azji, gdzie porasta łąki i nieużytki. Wzniesione pędy głowienki osiągają do dwudziestu pięciu centymetrów wysokości, a porastające je jajowate liście mają ząbkowane brzegi. Latem pojawiają się fioletowe, drobne kwiaty tworzące gęste wierzchołkowe kłosy. Głowienka to doskonała bylina na słońce i suszę, która najlepiej czuje się w jasnym miejscu na kamienistej, zasadowej, przepuszczalnej glebie. Głowienka wielkokwiatowa jest byliną polecaną do ogrodu wiejskiego, naturalistycznego i skalnego. Krwawnik kutnerowaty. Krwawnik kutnerowaty to niziutka bylina tworząca zielone dywany. Srebrzysto-zielone liście tworzą niewielkie rozety, z pomiędzy których latem wyłaniają się jasnożółte kwiaty. Drobne kwiaty krwawnika są zebrane w płaskie baldachogrona. Ta atrakcyjna bylina polecana jest na suche stanowiska pełne słońca. Doskonale znosi upały i krótkotrwałe susze. Krwawnik kutnerowaty jest mrozoodporny, ale pozbawiony okrywy śnieżnej może przemarzać. Rośliny wymagają odmłodzenia co trzy cztery lata. Jeśli ich nie podzielimy, będą słabiej rosły i kwitły. Krwawnik kutnerowaty jest przede wszystkim rośliną okrywową. Porasta skalniaki, skarpy oraz zielone dachy. Nadaje się także na rabaty.
Mikołajek płaskolistny. Mikołajek płaskolistny to gatunek rodzimy porastający nieużytki, suche zbocza i miedze. Bylina tworzy jedną, rozgałęzioną łodygę dorastającą do stu centymetrów wysokości. Liście Mikołajka są głęboko powcinane i szarozielone. Jajowate główki kwiatostanów w kolorze niebieskim otoczone są wąskimi, kolczastymi podsadkami. Roślina ta potrzebuje dużo słońca i przepuszczalnej gleby. Toleruje nawet słabe podłoże, o ile jest ono piaszczyste i suche. Ten w pełni mrozoodporny gatunek nie wymaga wiele pielęgnacji. Mikołajek dobrze sprawdza się w ogrodach żwirowych, naturalistycznych, bywa też uprawiany na suche bukiety. Ostrogowiec czerwony. Ostrogowiec czerwony to kępiasta bylina na słońce, której wzniesione pędy osiągają do siedemdziesięciu centymetrów wysokości. Wąskojajowate liście mają ciekawy, niebiesko-zielony kolor. Niewielkie, gwiaździste kwiaty ostrogowca tworzą gęsty baldachogrona. Kwiaty w kolorach białym, czerwonym lub różowym utrzymują się od maja aż do sierpnia. Ta dekoracyjna, krótkowieczna bylina polecana na słońce doskonale udaje się na suchych, kamienistych i wapiennych podłożach. Ostrogowiec czerwony nie jest w pełni mrozoodporny, dlatego na zimę należy osłonić go korą lub agrowłókniną. Nadaje się na bylinowe rabaty do uprawy w ogrodach skalnych i naturalistycznych. Ostrogowiec jest także wykorzystywany na kwiat cięty. Przegorzan banacki. Przegorzan banacki to atrakcyjna bylina doskonała na słońce i suszę, wyróżniająca się oryginalnymi, kulistymi kwiatostanami. Miododajne kwiaty rozwijają się od lipca do sierpnia. Pierzasto powcinane liście przegorzanu, szarozielone z wierzchu, od spodu są pokryte szarym filcem. Przegorzan poradzi sobie na każdej glebie, nawet suchej i ubogiej. Głęboki system korzeniowy pozwala roślinie przetrwać nawet dłuższe susze. Przegorzany dobrze prezentują się na rabatach, w ogrodach preriowych i naturalistycznych. Floryści wykorzystują rośliny do świeżych oraz suszonych kompozycji. Złotnica żółta. Złotnica żółta należy do rodziny liliowatych. W naturze bylina ta występuje w basenie Morza Śródziemnego i w Azji Mniejszej. Z rozety długich, szydlastych liści wyłaniają się wzniesione pędy kwiatostanowe dorastające do stu dwudziestu centymetrów wysokości. Pędy zwieńczone są długimi gronami gwiaździstych, jaskrawożółtych kwiatów. Złotnica kwitnie od maja do czerwca. Ta lubiąca słońce bylina najlepiej rośnie na glebach przepuszczalnych, kamienistych i umiarkowanie żyznych. Jest odporna i mało wymagająca. Dobrze znosi krótkotrwałe susze oraz spadki temperatur do minus piętnastu stopni Celsjusza.